Hej, super, że jesteś. W tym tygodniu zostajemy w Wielkiej Brytanii, cofamy się jedynie kilka lat w czasie względem ostatniego odcinka, bo do roku 1917. Otóż pewnego pięknego dnia 1875 roku na świat przyszedł Louis Marie Joseph Voisin. O jego dzieciństwie wiem zupełnie nic, tak samo jak i o całym w zasadzie jego życiu do wspomnianego wcześniej roku 1917. Louis posługiwał się bardzo ograniczonym językiem angielskim, a z pochodzenia mężczyzna był Francuzem. Z faktów natomiast mogę Ci zdradzić, że na początku XX wieku pracował jako rzeźnik. Był wczesny poranek 2 listopada 1917, kiedy na tajemnicze zawiniątko leżące przy Regent Square w Bloomsbury natknął się pewien wędrowiec. Jack the Sweeper, czyli Kuba Zamiatacz, bo pod takim pseudonimem był znany, zauważył tobołek przerzucony przez barierkę centralnego ogrodu. Ogrodu, którym to Jack się zajmował. Mężczyzna podszedł do znaleziska, zaczął ostrożnie rozwiązywać worek, w którym zawiązane było coś, czego zapewne nigdy wolałby nie odkryć. Oczom jego ukazała się górna część kobiecego ciała. Była więc klatka z plecami, były też ręce. W worku brakowało jednak głowy, nóg i dłoni. Jakimś sposobem Jackowi udało się nie zemdleć i nie zwymiotować. Wziął się w garść i w te pędy pognał poszukać jakiegokolwiek policjanta. Po odnalezieniu konstabla, opowiedzeniu mu, cóż zaszło oraz sprowadzeniu go do ogrodu Regent Square, panowie zajęli się poszukiwaniem dalszych części ciała.
Po jakimś czasie udało im się odnaleźć nogi zawinięte w papier. Nigdzie nie mogli doszukać się jednak głowy i dłoni. Po dokładnym sprawdzeniu worka, w którym znajdowała się górna część ciała, mężczyźni odkryli, że worek zawierał pieczęć chłodni, a napis na pieczęci głosił Argentina La Plata Cold Storage. Worek ewidentnie służył do przechowywania mięsa. Znaleziono jeszcze prześcieradło z oznaczeniem pralni, wyhaftowanym czerwoną bawełnianą nicią. Haft był niewielki, przedstawiał jedynie rzymską dwójkę z monogramem H. Ktokolwiek pakował owe szczątki, tak się spieszył, że wraz z nimi spakował też muślinową, jedwabną oraz koronkową bieliznę. W tym wszystkim zapodział się jeszcze mały skrawek brązowego, pakownego papieru ze źle napisanymi słowami belgijska blondynka. Metropolitan Police nie potrzebowała zbyt dużo czasu, by odnaleźć pralnię. Wyhaftowane prześcieradło należało do firmy, której siedziba przy Munster Square 50 usytuowana była w niedalekim sąsiedztwie, na wschód od Regent's Park. Po dotarciu pod wskazany adres policja zastała tam puste pokoje wynajmowane przez Emilienne Gerard, 32-letnią Belgijkę. Nie byłoby w tym nic dziwnego, gdyby nie to, że od 31 października 1917 roku uznana była za zaginioną. W owym czasie jej małżonek walczył we francuskiej armii. Nic to. Panowie policjanci władowali się do wynajętych pokoi i zaczęli je przeszukiwać. W kilku miejscach odnaleźli małe ślady krwi. Plamy znajdowały się zarówno w sypialni, jak i w kuchni. Na stole zaś leżał weksel na 50 funtów, podpisany przez Louis Voisin. Nad kominkiem wisiał portret owego mężczyzny. Biorąc pod uwagę fakt, że według stróżów prawa ktokolwiek rozłożył ofiarę na czynniki pierwsze znał się na anatomii, że część owej anatomii zawinięta była w worek od mięsa, że znaleziono kawałki muślinu używanego przez rzeźników do pakowania mięsa oraz że Louis rzeźnikiem był, to zdecydowali o przesłuchaniu jego skromnej osoby. Mężczyzna zajmował mieszkanie piwniczne przy Charlotte Street 101. Charlotte Street zaś znajdowała się mniej niż pół mili od pralni i mniej więcej milę od feralnego Regent Square.
Po dotarciu na miejsce policjanci zastali Louisa w towarzystwie przedstawicielki płci pięknej Berthe Roche. Para siedziała w kuchni. Na ich nieszczęście resztę dnia przyszło mi spędzić na komisariacie przy Bow Street, gdzie obydwoje zostali zabrani celem przesłuchania. Zarówno Louis, jak i Berthe nieszczególnie radzili sobie z językiem angielskim, w związku z czym na miejsce sprowadzono oficera policji, który posługiwał się językiem francuskim. Podejrzany wyglądał na silnego mężczyznę, był niski, ale dobrze zbudowany, z ciężką szczęką, cokolwiek to znaczyło, podejrzewam, że mocno zarysowaną, oraz ciemnym wąsem z ufryzowanymi w górę kącikami, czyli jak wyglądałby Poirot jako rzeźnik. Ale wiadomo, przecież nie wsadzą go albo nie powieszą po wyglądzie. Główny prowadzący śledztwo w tej sprawie, komisarz Wensley, poprosił więc, by Louis napisał belgijska blondynka. Ten przez chwilę się zastanawiał, ale koniec końców napisał rzeczoną frazę pięciokrotnie. Charakter pisma odpowiadał temu, który policja znalazła na skrawku brązowego papieru. Ponadto belgijska blondynka napisana była za każdym razem dokładnie z tym samym błędem. W dalszym toku śledztwa okazało się, że dwa pokoje wynajęte na nazwisko pani Gerard opłacone zostały przez Louisa. Mężczyzna miał także klucze do wynajętych pokoi. Zeznał, że pod podanym adresem zjawił się 2 listopada, by nakarmić kota. Będąc na miejscu, spotkał się z właścicielem domu, któremu był uprzejmy wytłumaczyć, że Emilienne wyjechała mniej więcej na 2 tygodnie, w związku z czym on będzie przychodził doglądać kota oraz że przez ten czas spodziewa się dostawy worka ziemniaków. Wracając zaś do mieszkania, które zajmował Louis. Po dokładnych oględzinach oraz przeszukaniu policja odkryła ciemnoczerwone ślady w kuchni. Dodatkowo odnaleziono też ściereczkę kuchenną, w której zawinięty był kolczyk Emilienne. Nie muszę oczywiście dodawać, że ściereczka też była cała w odpowiednio czerwono-brunatnych plamach.
Po przeanalizowaniu śladów pod obydwoma adresami śledczy uznali, że atak nastąpił w mieszkaniu Louisa. I tu rozpoczyna się pierwszy etap magiczny. Jak wiesz, mężczyzna był z zawodu rzeźnikiem. W pokoju na tyłach znajdowały się czerwono-brunatne ślady jego działalności zawodowej. Gdzie magia? Ano, policja stwierdziła, że wśród tych śladów zwierzęcych pełno jest i ludzkich. Tak więc albo abrakebabra, albo jeden z gatunków miał błękitną krew, tudzież w jakimkolwiek innym kolorze. Wszelkie ślady i plamy znajdowały się na ścianach, na suficie, w okolicy zlewu oraz na czymś zwanym deską odsączającą. Przy mężczyźnie znaleziono także kluczyk pasujący do piwniczki na węgiel znajdującej się przy Charlotte Street. Takie piwniczki czy komórki na wyspach są dość śmieszne, ponieważ po prostu gdzieś na chodniku znajduje się klapa, którą się otwierało kiedyś i wrzucało do środka węgiel właśnie. A w naszej opowieści pod chodnikiem znaleziono beczkę, a w beczce zaginiona głowa oraz dłonie. Części ciała pasujące do wcześniejszego znaleziska w ogrodzie Regent Square. I tutaj przechodzimy do drugiej części magicznej, a więc rekonstrukcją zdarzeń na podstawie znalezionego ciała zajął się patolog Bernard Spilsbury. Według niego otrzymała ona 8 ciosów w głowę. Resztę opisu ci oszczędzę. Po wszystkim użyto noża rzeźnickiego. Jakim cudem patolog wysnuł takie wnioski, nie mam bladego pojęcia. Ale chyba tylko magią, bo do dziś ciężko jest stwierdzić, jakim dokładnie nożem coś zostało pocięte, a co dopiero w 1917. Ale co ja tam wiem? A, i jeszcze jedno. Garbate aniołki podpowiedziały mu też, że rozłożenia ciała na czynniki pierwsze dokonał nie kto inny jak rzeźnik. Nie po prostu osoba, która w jakiś sposób znała się na anatomii, tylko dokładnie rzeźnik. Bernie był ewidentnie wyjątkowym patologiem. Szkoda, że jeszcze nazwiska nie podał. Podana przez policję wersja wydarzeń wyglądała następująco. 31 października 1917 roku w okolicy rozpoczęły się naloty sterowców. Emilienne, którą policjanci podejrzewali o bycie kochanką Louisa, udała się wraz z nim do jego mieszkania przy Charlotte Street. Para uznała to miejsce za bezpieczniejsze, ponieważ znajdowało się w piwnicy.
Niestety, po przybyciu na miejsce na kobietę czekała nieprzyjemna niespodzianka w postaci Berty. Pomiędzy kobietami miało dojść do kłótni, jako że Emilienne znała swojego domniemanego kochanka dłużej niż druga kobieta, to rościła sobie do niego większe prawa. Następnie miała czymś zagrozić swojemu kochankowi, na co w odpowiedzi Bertha uderzyła ją pogrzebaczem. Ze względu na charakter oraz rozległość tych obrażeń, policja uznała, że zostały one zadane przez kobietę. Wszak Louis, na co dzień zajmujący się ubojem zwierząt, miał dużo większą krzepę i zapewne wystarczyłby jeden porządny cios, by pozbawić Emilię przytomności. Później następuje ta część ataku, której opisu już wcześniej Ci oszczędziłam, a na sam koniec para przygotowała kilka makabrycznych paczek. Dwie trafiły do ogrodu Regent Square, a ostatnią z jakiegoś głupiego powodu mężczyzna postanowił zachować w beczce w swojej własnej piwnicy. Pomimo tego, że morderstwa w zasadzie dokonała Bertha, sędzia z Old Bailey zarządził, że kobieta ma zostać zatrzymana w areszcie. Jednocześnie za to przestępstwo skazano właśnie Louisa. Czyli wiesz, kowal zawinił, cygana powiesili. Wyrokiem była kara śmierci przez powieszenie właśnie. Karę wykonano 2 marca 1918 roku w londyńskim więzieniu Pentonville. Wykonawcą zaś był znany nam z poprzedniego odcinka, a w zasadzie kilku, John Ellis. Po straceniu Louisa Bertha także doczekała się swojego procesu. Uznano ją winną pomocnictwa po fakcie oraz skazano na 7 lat pozbawienia wolności. Będąc w więzieniu oszalała, po czym została przeniesiona do szpitala dla chorych psychicznie przestępców, w którym zmarła 22 marca 1919 roku. Tak więc, drogie dzieci, z dzisiejszej opowieści dowiedzieliśmy się, że policja na początku XX wieku ewidentnie miała na swoich usługach magików. Jednym z nich był, rzecz jasna, patolog.
Jeżeli chodzi o dzisiejszą opowieść, to jest to wszystko. Ja od siebie zapraszam Cię także na drugi kanał, do którego link będzie w opisie. Za wsparcie kanału dziękuję Ani M., Arturowi i Gennaro. Pozdrawiam moich rodzynków, czyli mężczyzn. A Tobie dziękuję, że chciałaś spędzić ten czas ze mną. A tymczasem dobranoc.